Umierający milioner odmówił wszelkiego leczenia, aż piękna lekarka zaryzykowała karierę, by go uratować. Izba przyjęć była zbyt jasna. Blade płytki sufitowe brzęczały pod jarzeniówkami. Monitory pikały w miarowym rytmie. Gdzieś na korytarzu płakało dziecko. Ale w sali numer czternaście powietrze było ciężkie od ciszy i zapachu antyseptyków. Jacek Wróblewski poruszył się na noszach, jego oczy otworzyły się z trudem. Jego pierwszy oddech był płytki. Zamrugał ponownie. Białe ściany, kroplówki, pulsoksymetr na palcu. Nie. Jego ciało się napięło. Panie Wróblewski, powiedziała pielęgniarka, podchodząc do niego, proszę jeszcze nie wstawać. Jacek ją zignorował. Wyrwał kroplówkę z ramienia. Wychodzę. Proszę pana, pańska wątroba i płuca są poważnie uszkodzone. Zemdlał pan z wyczerpania. Powiedziałem, że wychodzę. Pielęgniarka cofnęła się. Jacek wstał, jego kolana drżały. Sięgnął po płaszcz. Nie chcę leczenia, warknął Jacek. Żadnych kroplówek, żadnych płynów, żadnych lekarzy z ich pustym optymizmem. Ale pański stan jest krytyczny. Zanim będziemy kontynuować, prosimy, skomentuj, z jakiego miasta nas oglądasz. Uwielbiamy wiedzieć, skąd jesteście. Prosimy również o zasubskrybowanie kanału. Kontynuując, zaufałem wam kiedyś i moja żona za to zapłaciła. Te słowa uderzyły w powietrze jak grom. Pielęgniarka zamarła. Zanim zdążyła odpowiedzieć, do pokoju wszedł inny głos. Nie głośny, ale opanowany. Panie Wróblewski. Jacek odwrócił się. W drzwiach stała kobieta w białym kitlu, może po trzydziestce. Jej blond włosy były schludnie upięte. Weszła do środka. Jestem doktor Elżbieta Halicka, onkologia. Jacek gorzko się zaśmiał. Oczywiście, pani od raka. Przyszła mnie pani uratować? Nie, przyszłam, bo pan zemdlał i ktoś musi się przejąć tym, co będzie dalej. Nie odpowiedział. Elżbieta usiadła na krześle naprzeciwko. Nie otworzyła karty, nie zadawała pytań. To jest ten moment, w którym opowie mi pani o cudownym leku, prawda? Zadrwił Jacek. Potrząsnęła głową. Nie. Więc czego pani chce? Być obecną, tylko tyle. Cisza rozciągnęła się między nimi. Spojrzenie Elżbiety nie drgnęło. Patrzyła na niego nie jak na miliardera czy diagnozę.
Może ma pan rację, powiedziała cicho. Może nic więcej nie da się zrobić, ale jeśli się pan myli, jeśli jest choćby najmniejsza szansa, nie powinien pan być sam, gdy nadejdzie ta chwila. Szczęka Jacka zacisnęła się. Przeżyłem już wystarczająco i nikomu nie jestem winien ani minuty więcej. Nie spierała się. Wstała, wyjęła wizytówkę i położyła ją na tacy. Nie będę za panem chodzić, ale jeśli pewnego dnia przestanie pan uciekać, wciąż tu będę. Drzwi zamknęły się za nią. Jacek stał zamrożony, nie z bólu, nie ze strachu, ale dlatego, że po raz pierwszy od dłuższego czasu ktoś nie próbował go naprawić. Ona po prostu postanowiła zostać. Posiadłość Wróblewskich wznosiła się jak twierdza kamień i stal, zimna i wyzywająca. Doktor Elżbieta Halicka poprawiła szalik. Powietrze pachniało sosną i mokrym od deszczu kamieniem. Kamerdyner otworzył drzwi, zanim zdążyła zapukać. Pani doktor, pan Wróblewski czeka. Poprowadzono ją korytarzem, który przypominał mauzoleum. Bez muzyki, bez portretów. Salon był ogromny. W rogu stał nietknięty fortepian. Na pulpicie nuty niedokończone. Sonata księżycowa, dobiegł głos zza niej. Odwróciła się. Stał tam Jacek, szczuplejszy niż go zapamiętała. Moja żona grała ją w wieczór przed operacją. Nigdy nie dokończyła. Wskazał na kanapę. Proszę usiąść. Usiadła w milczeniu. Przesunął się w stronę bocznego stolika i nalał herbaty. Jedną filiżankę dla niej, jedną dla siebie. To spotkanie to formalność prawna. Mój adwokat wymaga drugiej opinii specjalisty przed sfinalizowaniem mojej wcześniejszej dyrektywy. Przesunął kopertę. W środku skany medyczne i podpisana deklaracja o odmowie dalszego leczenia. Nie jestem tu, by zmieniać pańską decyzję, powiedziała cicho Elżbieta. Spojrzał na nią zaskoczony. Bez kazania? Bez emocjonalnego apelu? Uśmiechnęła się blado. Czy wie pan, jak to jest stracić kogoś na swoich oczach i nie móc nic zrobić? Jacek milczał. Mój ojciec zmarł podczas mojego pierwszego dyżuru nocnego. Zawał serca, byłam najbliżej. Przywieźli go pod nazwiskiem, którego nie rozpoznałam. Zanim zorientowałam się, kim jest, urwała. Zamarłam, zawahałam się i odszedł. Cisza rozciągnęła się po pokoju. Elżbieta nie przepraszała za tę historię. Jacek oparł się, a jego oczy, niegdyś strzeżone, zamigotały czymś bardziej ludzkim. Została pani tamtej nocy w szpitalu. Zostałam.
Dlaczego? Bo zobaczyłam kogoś, kto nie bał się umierać. Ale zastanawiałam się, czy bał się być sam, gdy to się stanie. Jacek odwrócił wzrok. W końcu sięgnął po długopis. Podpisał ostatnią stronę. To nie znaczy, że się poddaję. To znaczy, że postanawiam nie walczyć w wojnie, w którą nigdy nie wierzyłem. Elżbieta wstała. Nie spierała się, ale gdy szła do drzwi, odwróciła się i spojrzała jeszcze raz na porzucony fortepian. Dziękuję za herbatę. Skinął głową. Gdy wyszła, Jacek pozostał nieruchomy. Herbata obok niego wystygła. Następnego dnia brama była otwarta. Elżbieta zatrzymała się na chwilę, trzymając cienką brązową kopertę. Nie miała umówionego spotkania, a jednak coś kazało jej wrócić. Kamerdyner otworzył drzwi bez słowa. Jacek siedział w tym samym fotelu. Nie prosiłem o kolejną konsultację, powiedział. To nie jest konsultacja, to prezent. Położyła kopertę na stoliku i odwróciła się, by wyjść. Jacek wpatrywał się w nią przez chwilę, zanim ją otworzył. W środku była jedna płyta C D, odręcznie napisane ulubione utwory Klary dla Jacka. Tej nocy siedział w tym samym pokoju sam, a w kominku trzaskał cichy ogień. Włożył płytę do starego systemu stereo. Pierwsze nuty Clair de Lune Debussy'ego wypełniły pokój. Nie płakał, ale słuchał. Następnego dnia przyszła znowu. Tym razem z małym termosem i dwiema ceramicznymi filiżankami. Herbatą miętową. Nalała dwie filiżanki. Postawiła jedną obok niego i usiadła cicho. Nie rozmawiali. Jacek długo wpatrywał się w filiżankę, zanim w końcu wziął łyk. Trzeciego dnia Elżbieta przyniosła złożony artykuł z francuskiego laboratorium badawczego. Nie powiedziała, powinieneś tego spróbować. Po prostu położyła go na stoliku i powiedziała, to mnie zainteresowało. Jacek ledwo na niego spojrzał, ale gdy wyszła, przeczytał każde słowo. Dni zamieniły się w cichy rytm. Elżbieta wracała każdego popołudnia. Czasami z opowiadaniem, czasami ze starym zdjęciem. Nigdy nie zostawała długo, nigdy nie pytała o jego stan, ale przychodziła, a za każdym razem zostawiał bramę otwartą. Pewnej nocy, długo po jej wyjściu, Jacek wrócił do płyty. Wcisnął play. Usiadł w ciemności. Gdy utwór się skończył, sięgnął po telefon. Napisał wiadomość, zawahał się, a potem wysłał. Jeśli przyjdziesz jutro, przynieś więcej herbaty miętowej.
Elżbieta przeczytała to przy swoim kuchennym blacie, a na jej twarzy pojawił się zmęczony uśmiech. Jacek na górze w swoim pokoju zamknął oczy. Minęły miesiące, odkąd ktoś wszedł do jego życia, nie prosząc go o nic w zamian. Elżbieta Halicka niczego nie prosiła. Po prostu się pojawiała. I po raz pierwszy od lat Jacek zostawił grającą muzykę, gdy zasypiał. Deszcz uderzał o szyby. Elżbieta siedziała w skórzanym fotelu naprzeciwko Jacka. Dziś nie ogolił się. Jego włosy były wilgotne na skroniach. Mogę o coś zapytać? Powiedziała cicho Elżbieta. Boisz się umierać? Czy boisz się przetrwać i nie mieć z kim przetrwać? Przez chwilę jedynym dźwiękiem był deszcz. To nie jest pytanie medyczne, powiedział w końcu. Nie, to ludzkie. Jacek oparł się. Była pierwszą osobą, która się nie roześmiała, gdy powiedziałem, że chcę zbudować coś, co zmieni świat. Elżbieta wiedziała, że mówi o swojej żonie. Poznałem ją na studiach. Była tam przed pierwszymi inwestorami, przed pierwszym patentem. Wierzyła w wersję mnie, która jeszcze nie istniała. Spojrzenie Jacka opadło na jego dłonie. Powoli obracał obrączkę. Byliśmy małżeństwem dziewięć lat. Chciała dzieci, zachorowała. Drobna operacja rutynowa, tak mówili. Powikłania. Coś, co nie powinno się zdarzyć. Przeoczyli coś w jej karcie. Reakcję na popularny środek uspokajający, zatrzymanie krążenia. Reanimowali ją. A potem znowu i znowu, aż nie mogli. Jego głos się nie załamał, ale w jego oczach nie było już stali. Nie zdążyłem się pożegnać. Złożyłem pozew, wynająłem najlepszy zespół prawny, walczyłem osiemnaście miesięcy. Gdy zapadł wyrok, miałem tylko list z przeprosinami. To był ostatni raz, kiedy wszedłem do kliniki, aż zemdlałem. Nie przestał pan wierzyć w medycynę. Przestał pan wierzyć w ludzi, którzy ją zawiedli. Nie zaprzeczył. Spędziłem życie budując systemy, ale nie mogłem powstrzymać tej jednej usterki, która miała największe znaczenie. Elżbieta nic nie powiedziała, tylko przysunęła swoje krzesło o cal bliżej. Nie boję się umrzeć, boję się żyć i nigdy więcej nie czuć się bezpiecznie. Kaszel pojawił się w środku rozmowy. Odwrócił głowę, sięgnął po chusteczkę i zakaszlał. Czerwona plama zakwitła na białym płótnie. Elżbieta zamarła. Jacku, czy to zdarzyło się wcześniej? Wytarł usta, unikając jej wzroku. Raz czy dwa. To nic.
To nie jest nic. Powiedziałem, żadnych lekarzy, żadnych szpitali. Głos Elżbiety ścisnął się. Jest pan już pod moją opieką, czy się to panu podoba, czy nie. Nie naciskała na niego. Następnego ranka przybyła do posiadłości Jacka. Gdy nalewał wodę, dyskretnie wzięła porcelanową filiżankę, której używał poprzedniego dnia. Na brzegu pozostała zaschnięta krew. Tego wieczoru pod innym nazwiskiem złożyła próbkę w skrzydle badawczym specjalistycznej kliniki onkologicznej. Gdy przyszły wyniki, Elżbieta zamknęła się w swoim gabinecie. Dane były jednoznaczne. Stan Jacka kwalifikował go do badania klinicznego. Nie gwarancja, ale okno, niewielka szansa na walkę. Ale popełniła naruszenie. Dwa tygodnie później Elżbieta została wezwana na niezaplanowane posiedzenie dyscyplinarne. Ktoś oznaczył jej anonimowe zlecenie laboratoryjne. Doktor Halicka, czy zaprzecza pani, że złożyła próbkę pacjenta pod fałszywym nazwiskiem bez zgody? Zrobiłam to, co uważałam za słuszne, nie żałuję. Drzwi się otworzyły. Wszedł Jacek. Wyglądał jak duch, ale duch z zamiarem. Poprosiłem ją, żeby przyszła. Poprosiłem, żeby mnie nie leczyła. Szanowała to, dopóki nie zakaszlałem krwią i kazałem jej udawać, że to nic. Pauza. Chcecie kogoś oskarżyć? Oskarżcie mnie. Zwrócił się teraz w stronę Elżbiety. Nie opuściłaś mnie, nawet gdy cię o to błagałem. Sala szpitalna była cicha. Jacek siedział wyprostowany w łóżku, szczuplejszy, ale jego oczy były inne, jaśniejsze. Podpisał formularz zgody, nie dlatego, że wierzył, że przeżyje, ale dlatego, że po raz pierwszy od lat ktoś w niego uwierzył. Pierwsza runda uderzyła go jak fala, a Elżbieta zawsze tam była, nie tylko jako jego onkolog, po prostu zostawała. Pewnej nocy, długo po godzinach odwiedzin, Jacek otworzył oczy i zobaczył ją siedzącą w kącie. Powinnaś iść do domu, mruknął. Bałaś się, że umrę, jak twój ojciec. Pokój zamilkł. Tak, szepnęła. Ale i tak zostałam, bo zdałam sobie sprawę z czegoś, że czasami strach przed bólem jest cieniem miłości, a ja wolałabym czuć jedno i drugie niż nic. Sala balowa globalnego szczytu onkologicznego lśniła delikatnym złotym światłem. A jednak sala tak naprawdę ożyła dopiero, gdy na scenę wszedł Jacek Wróblewski. Mężczyzna, który się pojawił, był odmieniony nie tylko przez chorobę, ale przez coś głębszego. Jego niegdyś ciemne włosy powróciły w pasmach dostojnej siwizny. Jego sylwetka była szczupła, ale kręgosłup prosty, kroki pewne, a gdy dotarł na podium, jego oczy natychmiast, bez wahania, skierowały się w stronę widowni, w jej stronę.
Elżbieta Halicka siedziała w trzecim rzędzie. Poprawił mikrofon. Nigdy nie sądziłem, że tu będę. Ani na tej scenie, ani w tym pokoju, ani żywy. Nie jestem tu, bo walczyłem ciężej niż ktokolwiek inny. Jestem tu, bo ktoś nie odszedł. W pokoju zapanowała cisza. Nigdy nie narzucała się, nie pouczała. Przynosiła herbatę, muzykę, ciszę, przynosiła siebie i jakoś w tej całej ciszy zrobiła miejsce, bym mógł wrócić. Zamilkł. A potem Elżbieta Halicka weszła w moje życie. Nie jako cud, ale jako lustro. Nigdy nie błagała mnie, bym żył. Po prostu przypomniała mi, jak to się robi. Wyjął z kieszeni kartkę. Dziś ogłaszam utworzenie stałego funduszu na rzecz Instytutu Onkologii Integracyjnej imieniu Elżbiety Halickiej. Ta inicjatywa będzie wspierać badania nad opieką skoncentrowaną na pacjencie. To moje przeprosiny dla medycyny i obietnica dla każdego pacjenta, który kiedykolwiek czuł się niewidzialny, a przede wszystkim dla osoby, która zobaczyła mnie, zanim ja sam siebie zobaczyłem. Oklaski wzrosły jak fala. Gdy Elżbieta wstała i cicho podeszła w stronę sceny, tłum znów ucichł. Dotarła do Jacka. Odwrócił się. Nic nie powiedziała. Nie wzięła mikrofonu. Zamiast tego sięgnęła po jego dłoń. Nie było przedstawienia, pocałunku, pierścionka, tylko jeden gest, szczery, ludzki, cały. I w tej ciszy Jacek uśmiechnął się nie do kamer, ale do niej. Dom już nie dudnił echem. Światło słoneczne wpadało przez okno kuchenne, gdy Elżbieta nalewała gorącej wody. Mięta i rumianek. Mieszanka, którą Jacek zapamiętał. Razem założyli Instytut Elżbiety Halickiej. Tego popołudnia Elżbieta miała przemawiać na uczelni medycznej. Nie wyleczyłam raka. Znalazłam kogoś, kto już nie chciał żyć i zostałam, dopóki nie zmienił zdania. Następnego ranka Jacek przyniósł jej herbatę. Ta sama mieszanka, ten sam kubek, ale tym razem, gdy podniosła pokrywkę, w środku był pierścionek. Prosty, srebrny. Elżbieta nie płakała. Pochyliła się nad stołem i pocałowała go. Pobrali się bez ceremonii. Tylko dwa podpisy, dwoje świadków i trzyletnia dziewczynka w niebieskiej sukience, która próbowała rysować na akcie małżeństwa. Miała na imię Nadzieja. Poznali ją podczas wizyty w szpitalu i od tamtego dnia nigdy nie opuściła ich serc.
W ogrodzie życie znów się toczyło. Elżbieta czytała na głos. Jacek siedział obok, próbując naprawić spinkę we włosach Nadziei. Chichotała, przewracając kubek. Nadzieja śmiała się głośniej, a oni wszyscy śmiali się z nią. Jacek spojrzał na Elżbietę. Wtedy szepnął: nigdy nie byłaś moją ostatnią pacjentką, Elżbieto. Byłaś moim pierwszym powodem, by chcieć więcej czasu. Czasami najpotężniejsze uzdrowienie nie pochodzi z medycyny, ale od kogoś, kto postanawia zostać. Jacek był gotów umrzeć, nie dlatego, że jego ciało zawiodło, ale dlatego, że jego serce przestało wierzyć. A Elżbieta po prostu została wystarczająco długo, by przypomniał sobie, jak chcieć więcej czasu. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, jeśli pociąga cię cicha odwaga i miłość, która rośnie w najmniej prawdopodobnych miejscach, jesteś we właściwym miejscu. Subskrybuj, aby otrzymywać więcej opowieści, które przypominają nam, że nawet w najciemniejszych godzinach życzliwość jednej osoby może oświetlić drogę powrotną.